Oficjalnie oświadczam, że podręcznik Historia i teraźniejszość to największe badziewie, jakie mogło tylko powstać. Siemaneczko misiaczki, powiem wam, że sobie urlopuję, no i oczywiście gdzieś tam nasłuchuję, że w szkole dzieje się znowu lipa. No to mówię...
Co, co to się stanęło?
Dobra, czas nagrać, moi drodzy kochani, odcinek na temat tego, jak teraz będą mieli uczniowie przerąbane. Historia i teraźniejszość. Zapraszam na odcinek trochę lepszy niż subiektywne pierdoły jakiegoś jegomościa. No to co, lecimy, lecimy, bang! Słuchajcie, kochani, przygotowałem sobie materiał w ogóle troszeczkę. Wiecie bardzo dobrze, że ja zawsze szukam, doczytuję się tych informacji, sprawdzam informacje jakieś tam głębsze, inne duperele. No i moi drodzy, w pierwszej kolejności sobie wpisałem, kto to w ogóle badziewie napisał.
A ty kurwa kim jesteś? Ja jestem...
Jestem hardcorem.
Aha.
Okazuje się oczywiście, że autorem jest koleś, który bardzo dobrze zna się z PiS-em. <laughs> Z długopisem, z cienkopisem, ze wszystkimi pisami, nie?
Przypadek? Nie sądzę.
I przeczytałem sobie, moi drodzy, opinię innych książek na samym początku, żeby, wiecie, zobaczyć w ogóle, z kim ja mam do czynienia. Chciałbym wam przeczytać komentarze na temat jednej książki, oczywiście tego samego autora, który napisał Hit. I to będą komentarze dotyczące tylko i wyłącznie jednej książki, nie hitu, nie hitu, nie hitu, nie hitu. Ów koleś nazywa się oczywiście Wojciech Roszkowski, profesor. Tak, profesor. Roztrzaskane lustro. Komentarze. Niestety rewolucja francuska rozpoczęła upadek cywilizacji śródziemnomorskiej, uczyli tego nawet pokrętnie na marksistowskich uniwersytetach. Koniecznie trzeba zapoznać się z treścią książki, nawet gdy jest się innego zdania, a może właśnie dlatego. I ocena dziewięć na dziesięć. Podjedźmy wyżej, tylko wezmę jakiś krótki, no bo powiem wam, że tutaj ludzie naprawdę walą ostro. Ocena już trzy na dziesięć. Założyłem konto specjalnie, by napisać tę recenzję z pozycji konserwatysty o wielkim szacunku do Kościoła katolickiego, a nie fanatyka. Czego można oczekiwać od książki napisanej przez doktora ekonomii, profesora nauk humanistycznych, członka P A N, Rady Muzeum Historii Polskiej i Rady Muzeum Narodowego, która zdobyła nagrodę między innymi Józefa Mickiewicza? Na pewno nie impertynencji banałów luźno powiązanych, luźno powiązanej faktografii, gdzie krytyka poglądów przeciwnych autorowi sprowadza się do inwektyw i kontrargumentacji z pozycji prawdy objawionej. Ta książka to niestety doktrynerski manifest, który nie powinien był wyjść spod ręki profesorskiej. I tak samo, moi drodzy, jest z hitem. Bardzo dużo komentarzy na temat tej książki są albo dziesięć na dziesięć, albo jeden na dziesięć. Skąd to się wzięło? Z czegoś, kochani, co się nazywa oczywiście Fejkowymi komentarzami kupionymi albo oczywiście zleconym przez gości, którzy kazali, no przecież to jest dobra książka, weź Kasia, kim jest Kasia? Zapytacie, no Kasia to jest córka oczywiście profesora. Ale słuchajcie, moi drodzy, w ogóle jakie komentarze tam idą, no bo to jest hardcore, totalny hardcore. Jak ja to czytałem, moi drodzy, to myślałem, że się zsikam ze śmiechu. Słuchajcie tego, komentarz odnośnie książki, która ma uczyć dzieciaki, oczywiście szacunku, tolerancji, wcale nie łamie praw ucznia takich jak godność, no bo po co uczniom godność, nie? Dzieci z in vitro to nie są dzieci z in vitro, tylko to są wyprodukowani ludzie, którym nie należy się miłość. To, moi drodzy, nie jest mój tekst, tylko to jest cytat z ów książki. Nie martwcie się, tych cytatów, cytatów będzie więcej. <laughs> Słuchajcie, komentarz do hitu. Bardzo dobra książka pokazująca prawdę o naszej współczesności, bez fałszywych światłocieni, bez judaszowego tłumaczenia zdrady i zaprzeczeństwa. Kto nie miał w rodzinie czerwonej kanalii, tego ten podręcznik nie zaboli. Chyba się w głowie ostro pier... bo kogoś ta książka ostro zaboli. <laughs> No nie. No i oczywiście pozostałe komentarze, nie? Jak dla mnie książka nie powinna w ogóle być wydana. Jedna, jeden na pięć. Obrzydliwa, stronnicza publikacja. I tutaj, moi drodzy, tym komentarzem chciałbym przejść do kolejnej kwestii. Czym jest stronnicza publikacja? Książki, jakie macie w szkole, powiedzmy z historii, czy z biologii, czy z matematyki, one tam po prostu mają fakty. Wiadomo, z tą historią to różnie bywa, w zależności od tego, w którą stronę wiatr wieje. Wink, wink. Jednak sama książka Hit jest stricte książką nieobiektywną, to znaczy, jeżeli słońce jest czerwone, bo jest kulą ognia, to autor, widząc to słońce, pisze, że ono jest żółte przecież, nie? I tak samo, moi drodzy, jest z informacjami zawartymi w ów hicie. Przytoczmy kilka rzeczy, bo sobie tutaj oczywiście na stronkach wziąłem. To, moi drodzy, rozwala system. Przypominam, prawo do godności ucznia. Mamy to? Mamy. Słuchajcie. Cytat z książki. Wraz z postępem medycznym i ofensywą ideologii gender, ideologii gender, nie ma czegoś takiego jak ideologia gender. Gender to bezpośrednio w języku angielskim oznacza po prostu płeć. Jeżeli ktoś sobie myśli, że jest odrzutowcem czy helikopterem Apache, niech se myśli. Nie lata nad wioską, niech se myśli. Nie krzywdzi nikogo, niech se myśli, niech se będzie. Ty, Blockers to mówi. Wraz z postępem medycznym i ofensywą ideologii gender wiek dwudziesty pierwszy przyniósł dalszy rozkład instytucji rodziny, lansowany obecnie inkluzywny, ty, inkluzywny. Ja nie wiem, co to znaczy inkluzywny, a wy macie to wiedzieć, licealiści technikownicze i tak dalej, nie? <laughs> Lansowany obecnie inkluzywny model rodziny zakłada tworzenie dowolnych grup ludzi, czasem o tej samej płci, którzy będą przywodzić Dzieci na świat w oderwaniu od naturalnego związku mężczyzny i kobiety, najchętniej w laboratorium. Coraz bardziej wyrafinowane metody odrywania seksu od miłości i płodności prowadzą do traktowania sfery seksu jako rozrywki, a sfery płodności, płodności jako produkcji ludzi. Można powiedzieć hodowli. Skłania to do postawienia zasadniczego pytania, kto będzie kochał wyprodukowane w ten sposób dzieci? Państwo, które bierze pod swoje skrzydła tego rodzaju produkcję? Miłość rodzicielska była i pozostanie podstawą tożsamości każdego człowieka, a jej brak jest przyczyną wszystkich prawie wynaturzeń natury ludzkiej. Zastanówmy, kochani, się troszeczkę nad tym, co ja tutaj przeczy- przeczytałem, no bo ja na początku jak to czytałem, to ja w to nie wierzyłem, nikt w to w sumie nie wierzył w internecie i w ogóle w mediach wybuchło, wybuchła gównoburza totalna, ale czy zasadna? No tak. Koleś sobie wymyślił, że osoby z próbówek, czyli ludzie poczęci za pomocą in vitro chociażby, tak? No bo ja nie wiem, czy on teraz mówi o klonowaniu ludzi, że wiecie, produkcja ludzi odbywa się w laboratoriach czy coś, no. Profesor, nie? Profesor. Ale wracając. Nie wiem, ziomuś, czy wiesz, teraz do profesora mówię, ale czasami, nawet jeżeli jest kochająca mamusia i kochający tatuś, to oni nie mogą mieć dzieci z natury biologicznej. Albo tatuś, albo mamusia po prostu nie mogą i wtedy dokonuje się różnego rodzaju, oczywiście, no tam jakichś zabiegów, tak? Na przykład in vitro, które no nie są tanie, a państwo nie za bardzo pomaga w tym, żeby to było tanie. Aha, właśnie, bardzo fajna sytuacja i bardzo fajną historię chciałem jeszcze przytoczyć. Ostatnio mój kumpel, mm, ostatnio mojemu kumplowi urodziło się dziecko. Mały taki bobas, mówi gaga gugu i sra w pieluchy. Fajny jest. Tylko że żona mojego kumpla była w tak zwanej ciąży zagrożonej. I spoko, państwo daje pięćset plus, ale opieka, leki refundowane nie są. Pamiętajcie, moi drodzy, że cały program jakiegoś tam rozmnażania się przez państwo to jest tylko pięćset plus. To, moi drodzy, nie ma żadnej pomocy w utrzymaniu ani innych rzeczy. I oni próbują, moi drodzy, mówić wam, że dzieci z probówek są gorsze. Ja to jeszcze raz powtórzę. Próbuję mówić uczniom, że dzieci z probówek są gorsze. To znaczy, próbuję uczyć różnic klasowych i to, moi drodzy, po pierwsze, pozbawia godności, po drugie oczywiście, zaburza coś takiego, co mówi jasno, że każdy człowiek jest równy w świetle prawa chociażby. A tutaj już podważa tą równowagę. Kolejny, moi drodzy, aha, dobra, ja już tam nie będę czytał, no bo ja, moi drodzy, tego się naczytałem. E, oczywiście zaczyna gadać o, tych, o tym, że muzyka punkowców to to jest w ogóle jakaś degeneracja, przekleństwa, katastrofa i tak dalej. Muzyka metalowa. Ja, kochani, znam kilku metalowców i każdy metalowiec powtarza to samo. To nie tak, że My mamy problem z ludźmi. To ludzie mają problem z nami. To są ludzie, metalowcy to są osoby, które po prostu lubią słuchać tej samej muzyki. To, że oni są obwieszeni łańcuchami i tak dalej, nie sprawia nagle, że nie wiem, no czczą szatana gdzieś tam, kurde, wiecie, w odmętach piwnic, pijąc wino mszalne komandos, czy coś w ten deseń. Walić. Jak, moi drodzy, weźcie wy mi powiedzcie, można wprowadzić takie badziewie do szkół. Na całe szczęście, uwaga, na całe szczęście niektóre szkoły mówią już, że będzie totalny zakaz. Ja sobie nawet wpisałem nazwę. Yy, szkoła, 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 która to była szkoła? Burmistrz Ustrzyk Dolnych Bartosz Romowicz poinformował, że w szkole znajdującej się na terenie miasta zakazane będzie korzystanie z podręcznika do historii i teraźniejszości autorstwa profesora Zbigniewa Roszkowskiego. I teraz ziomuś, burmistrzu, mój mistrzu, żółwik dla ciebie. Takimi decyzjami sprzeciwiłeś się wielkim gównodowodzącym, za co brawa od wszystkich uczniów, mordeczko, ty moja kochana, dawaj pyska. Na Breżniewa. Mm, mm, mm. Kurde, mogłem nie mówić, bo zaraz będzie, że jeszcze jakiś komuch, anarchista, weź w ogóle i coś tam. <laughs> Dobra, kochani, ja wracam na urlop, zostało mi jeszcze kilka dni, nie wiem, kiedy ten film będzie miał publikację, ale pamiętajcie, kochani, o jednej najważniejszej rzeczy. Ja z internetu nie zniknę, dopóki będą w szkole problemy. Czyli kurde nigdy. <laughs> Nie. Ja życzę wam super miłego dzionka, trzymajcie się, bądźcie grzeczni, zjedzcie mięso, ziemniaki możecie zostawić. Dodatkowo ech, trzymajcie się jakoś w tym hicie, nie? Yo, miśki. Bang!